Którzy mieliby w sytuacji, kiedy jego zabraknie albo on będzie miał jakiś powód, żeby chwilowo ustąpić ze sceny, żeby wejść na jego miejsce. Nie ma nikogo. I teraz tak jak podkreślam, pan Janusz, dobra, odszedł. <clears throat> Niestety Witczak, który już jak gdyby miał pewną pozycję, odszedł ze względu na swoje złe decyzje finansowe. Pojawiła się pustka praktycznie. Byliśmy ludźmi znani co najwyżej w kręgu takim no, lokalnym. I to też jest już optymistyczna prognoza. Nie? W drodze jakiejś koleżańskiej umowy została wyłoniona pani prezes Kocik, która dzisiaj jest jednym z trzech pretendentów, ponieważ no niestety już przy całej słabości UPR-u doszło do tego, że te wszystkie zmiany nie zostały we właściwy sposób przeprowadzone i do każdej można się gdzieś tam przyczepić. I mamy Żółtka, Witczaka i Kocik, którzy aspirują do tego, że mogą być prezesami. Zależy z której strony patrzeć, to można każdego z nich uznać prezesem UPR-u. Także w partii, która zwie się kanapową, pojawienie się jeszcze trzech prezesów przez okres nie tygodnia czy dwóch, no to powiedzmy, żeby to się dało, ale ile już mamy tego czasu? Już czwarty miesiąc.
Od 9 stycznia. Od 9 stycznia albo od 17 lutego z Żółtkiem.
Tak. No jakoś z Żółtkiem, tak.
Z Żółtkiem prezesem od 17 lutego.
Także praktycznie UPR jest w dryfie. I teraz, gdyby któraś z tych osób, Żółtek, Kocik, <clears throat> Witczak, zaprezentowała jeszcze jakąś wizję tej partii, no Bolesław Witczak, tak jak mówię, on się usunął, no to dobra, on nie ma, zrobił pewne złe rzeczy, odszedł, no nie ma żadnej wizji. Żółtek to ma wizję tylko kontynuacja kapciowy, jak to się mówi, poprzedniego układu, nie?
Kontynuacji, tak, tak. Tak, kontynuacja, ewidentnie.
Na naszej stronie powinien się pojawić człowiek z jakąś wizją. No niestety wybraliśmy tak koleżeńskim targiem, można powiedzieć, prezesa, który jest obecnie i UPR stanęła w dryfie. Od 9 stycznia nie podjęliśmy żadnej decyzji politycznej.
I jakiejś aktywności też takiej, powiedzmy,
Ani żadnej aktywności <clears throat> wyższego rzędu, powiedzmy. No bo tam komunikaty prasowe, gdzieś coś się w okręgach dzieje.
poza jakimiś lokalnymi inicjatywami.
Mieliśmy naprawdę wielką szansę dołączyć się do tego, co powiedziałem, co się stało po 10 kwietnia. Do tej fali. Nie? Dołączyć się do tego, wnieść jakiś swój wpływ i troszkę też tę falę wzbogacić wolnościowymi hasłami. Bo gdzieś by tam o nas usłyszano. Niestety nie potrafiliśmy wypracować zgody, nie zajęliśmy żadnego stanowiska. Do dzisiaj sytuacja jest taka, że pan Janusz twierdził w kampanii, że jest kandydatem UPR-u.
UPR nie zgłosił żadnego kandydata. W okręgach zaczęły się pojawiać, no ludzie nie mogąc stać biernie, zaczęli popierać kandydatów wedle własnego uznania. Zdecydowana większość poparła Jarosława Kaczyńskiego, ale na przykład ostatnio oddział warszawski poparł oficjalnie pana Janusza Mikke, wcześniej też parę oddziałów tam, zdaje się Nowosądecki, Małopolski okręg, cały, być może jeszcze ktoś tam, nie śledzę tego, nie? Czy jest nadzieja i możliwość wyjścia z tego impasu? Jeśli pozostaniemy dalej w bierności, na pewno pan Janusz przejmie z powrotem UPR i UPR dalej będzie tą rolę, którą zaplanowaną miał przy okrągłym stole, będzie dalej pełnił. Czy pojawi się wśród nas mądrość zbiorowa i wyłonienie prezesa z wizją, któremu pozostali zgodzą się podporządkować, bo tu mamy przecież zbiór indywidualności i pewnych różnic, które być może zaraz tu w dyskusji wyjdą, to jest kluczowe pytanie. Jeśli tak się nie stanie, jeśli nie wybierzemy prezesa z wizją i nie zdecydujemy się mu podporządkować, że tak powiem, nie tak na zasadzie, no poczekamy, aż mu się noga powinie i wtedy będziemy się cieszyć, tylko podporządkować, rozumiem, przyłożyć ręki do jego też sukcesu, to praktycznie można powiedzieć, że UPR albo przejdzie z powrotem pod władzę Korwina, albo przejdzie w stan wegetatywny, który już nie będzie miał żadnego znaczenia na scenie politycznej. Nie wiem.